By przetrwać, chłopiec będzie musiał posiąść niezwykłą umiejętność. W tym świecie stabilność utrzymuje się poprzez wzmacnianie silnych, a najsilniejsi mogą również jeść więcej, zwiększając w ten sposób swoją energię duchową. Jednak pewien żołnierz odkrywa w tym świecie tajemniczą moc. W środku bitwy dowódca jednej ze stron zostaje poinformowany, że lewa flanka dobrze sobie radzi i zdołała obronić plantację, ale prawa flanka jest spychana. W samym sercu strefy wojennej ludzie stawiają opór inwazji olbrzymich prymatów, siejących spustoszenie w liniach obronnych. Wśród obrońców znajduje się Kai, który samotnie stawia czoła półczłowiekowi i wzywa na pomoc towarzysza o imieniu Manso. Jednak Kai zostaje powalony i staje się bezbronny, gdy nowi wrogowie otaczają młodego wojownika, a Manso zostaje odrzucony potężnym ciosem. Kai miał zostać trafiony, gdy nagle mężczyzna uderza prymata od tyłu i ratuje chłopca. Po tym czynie wojownik przedstawia się jako Alcha, najstarszy syn Malaka Wezina, a ludzie wokół wiwatują na cześć przybycia swego pana. Zmęczony inwazją tych małp, Alcha rozkazuje wrogom, by ujrzeli moc Boga Ziemi, która w nim zamieszkuje. Natychmiast na twarzy szlachcica aktywuje się boski znak. Dowód dla wszystkich, że nosi on błogosławieństwo Boga. Wkrótce małpy ponawiają atak, lecz Alcha z łatwością odcina ramię pierwszemu i głowę drugiemu przeciwnikowi. W swoim języku jeden z prymatów nakazuje pozostałym się wycofać, samemu stając do walki z błogosławionym wojownikiem. Ten przeciwnik różni się od innych. Również posiada boski znak, który promieniuje z jego twarzy, co teoretycznie powinno wyrównać szanse. Pewny siebie półczłowiek rzuca się do ataku z całą furią, lecz szybkość Alchy okazuje się nieosiągalna. Wykorzystując swoją zwinność, wojownik unika potężnego ciosu, jednocześnie zadając przeciwnikowi wyjątkowo głębokie cięcie, kończąc bitwę szybciej niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. W ten sposób mieszkańcy wioski Lak podnoszą swoje sztandary i świętują zwycięstwo, podczas gdy pozostałe małpy uciekają po śmierci swego wodza. Obserwując przerażający chaos na polu bitwy, Manso mówi do Kaja, że przetrwali kolejny dzień. W tym czasie Alcha wydobywa boski kamień z ciała wodza wroga, by się nim pożywić, po czym rozkazuje swoim towarzyszom uczynić to samo z kamieniami innych martwych prymatów. Spożywając tę substancję, pan zostaje otoczony czerwonawą aurą. Manso rozłupuje boski kamień i dzieli się nim z towarzyszami. Zanim go spożyją, dziękuję Matce Ziemi oraz duchowi dzielnego Boga Ziemi przekazanemu im przez przodków. Gdy żołnierze spożywają substancję, czują, jak ich energia duchowa rośnie. Ponieważ jedzenie szpiku z boskiego kamienia zwiększa energię duchową i czyni cię silniejszym, Kai chce wziąć więcej, ale Manso ostrzega go, że to się nie uda, ponieważ są tylko zwykłymi żołnierzami. W tym czasie wojownik informuje lorda, że pozostałe kamienie zostaną dostarczone do zamku.
Starszy wojownik imieniem Mistrz Basko mówi Manso i Kajowi, że większość tych przedmiotów powinna trafić do nosicieli błogosławieństwa, takich jak Lord Alcha. W końcu stabilność utrzymuje się poprzez wzmacnianie silnych. Tak właśnie działa ten świat. Uświadamiając to sobie, Kai ubolewa, że zwykli żołnierze tacy jak oni muszą stawać się silniejsi bez pomocy tak przydatnych zasobów. Później, podczas uczty z udziałem mieszkańców wioski, przywódca ogłasza, że ludzkie ziemie na odległych terenach, takich jak ich własne, od dawna są atakowane przez półludzi. Lecz Lag zostało obronione dzięki wysiłkowi dzielnych wojowników. On, Moloch Wezin, jest dumny z każdego z nich. Zmęczony gadaniem, Manso chce po prostu szybko zjeść i na szczęście dla niego Moloch kończy przemówienie krótką modlitwą dziękczynną do Matki Ziemi. Uradowany Manso rzuca się na jedzenie, ale zmaga się z częścią posiłku, która jest niezwykle twarda do pogryzienia. Wokół niego inny żołnierz przy stole marzy, by jeść tyle, co jego towarzysze, wtedy jeden z kompanów zauważa, że po prostu musi ciężej pracować. A tak przy okazji Kai zauważa, jak bardzo Manso ma szczęście, że dostaje więcej jedzenia niż on, a przyjaciel odpowiada, że nie bez powodu jest dowódcą oddziału. Na to Kai przysięga, że będzie trenował, aż padnie i stanie się silniejszy, by zasłużyć na lepszą dietę. Trzymając się obietnicy, młody wojownik trenuje z włócznią w środku nocy, ale po chwili potyka się i upada na plecy. Zdecydowanie skromne porcje, które dostaje, nie wystarczają. Jak mawiają nasze babcie, pusty worek sam nie stanie. Wściekły chłopiec krzyczy, że chce kulkę ryżową, po czym w tym samym momencie pojawia się Manso i pyta, co do diabła to w ogóle jest. Przyjaciel wyjaśnia, że po prostu przyszło mu to do głowy i choć nie wie, czym dokładnie jest, to jest pewien, że musi smakować dobrze. Manso odpowiada, że dzieciak czasami naprawdę odpływa, na co ten zgadza się całkowicie, nawet jeśli nie ma pojęcia dlaczego. W końcu Kai prosi kumpla, by spojrzał na groby wioski przeznaczone dla ludzi z rodzinami, a potem porównał je z grobami dla takich jak on, bez rodziców czy rodzeństwa. To tylko gałęzie i kamienie porośnięte bluszczem, bo nie ma nikogo, kto by opłakiwał ich śmierć. Dlatego chłopiec wierzy, że jest skazany na zapomnienie. Szczerze mówiąc, czuje się tak, jakby od początku nigdy nie mieszkał w tej wiosce. I to rodzi w nim potrzebę nieakceptowania tej rzeczywistości. Dlatego wojownik chce stać się tak silny, jak tylko potrafi, by przetrwać. Aby tak się stało, musi jeść to, co małe porcje dają i trenować ciężej niż ktokolwiek inny. Ale nawet to nie wystarczy. By przetrwać, Kai potrzebuje czegoś, co pomoże mu wygrywać bitwy, jakiejś umiejętności, która wyniosłaby go na wyższy poziom. Słuchając każdego słowa, Manso utwierdza się w przekonaniu, że ten dzieciak żyje w świecie fantazji. Tymczasem Olia prowadzi dyskusję ze swoją siostrą Jose. Według błogosławionego wojownika ich ojciec nie oczekuje, że dziewczyna będzie robić to, co on. Kobiety z domu barona nie muszą uczyć się walki. Mówiąc to, Olia odbiera siostrze laskę i odchodzi, a Jose ubolewa, że mogłaby pomóc wiosce, gdyby była mężczyzną.
Wracając do szeregowca, ten trenuje z dowódcą drużyny, który wyraźnie daje mu do zrozumienia, że nie wygra żadnej bitwy, jeśli będzie się tylko cofał. W pewnym momencie Kai zostaje trafiony i ponownie upada na plecy, ale zamiast zderzyć się z ziemią, jego ciało zapada się w fantastyczne morze pokryte żarem. Nagle reakcja elektryczna ładuje jego dryfujące ciało, przenosząc je do nowoczesnego miasta w innym świecie, a z jego dłoni emanuje warstwa dziwnej energii. Kai budzi się właśnie w tej chwili i zaczyna wierzyć, że padł ofiarą jakiejś magii. Manso myśli, że uderzeniem poluzował kolejną śrubkę w głowie biednego dzieciaka i przeprasza, ale Kai podnosi się z dziwną pewnością siebie i uśmiechem na twarzy. Sam na sam ze swoimi myślami rozważa, że znów został skonfrontowany ze wspomnieniami rzeczy, których nigdy w życiu nie doświadczył. Czasami widzi nieznane obrazy, o których nigdy nie słyszał. I z tego co wie, niektórzy ludzie tak mają, ale nie ma mowy, by mógł komuś o tym powiedzieć. Nawet Manso. To właśnie te wspomnienia po raz pierwszy pokazały Kajowi kulki ryżowe, ale te wizje niczego nie zmieniają w jego życiu, nawet jeśli to magia czy coś podobnego. W rzeczywistości Kai nigdy nie widział magii na własne oczy, bo to coś, co istnieje tylko w bajkach. A mimo to te rzeczy wciąż pojawiają się w tych dziwnych wizjach. A teraz, gdyby przypadkiem mógł używać zaklęć w bitwie, to z pewnością nie byłoby to takie złe. Tego samego wieczoru Molok Wezin otrzymuje wiadomość za pośrednictwem jednego z orłów szkolonych w wiosce. Po powrocie do domu rozmawia z Olą o hordzie orków, która pojawiła się w lesie na zachodzie, wskazując, że bitwa odbędzie się w pobliżu Willi Bania. Ceremonia zawarcia sojuszu ma się odbyć za kilka dni, więc Wila Lak musi się tam pospieszyć. Wczoraj były małpy, a dziś znowu orki gotowe przyprawić ich o ból głowy. Molok ubolewa, że żołnierze po prostu nie mają czasu na odpoczynek, ale jego syn przypomina mu, że to obowiązek żołnierza. Maszerować i przelewać krew w obronie swojej ziemi bez pytań. Mimo to przywódca upiera się, że wszyscy mieszkańcy wioski są jego dziećmi. Nie mogąc zasnąć, Kai komentuje absurdalność wywoływania płomieni dłonią. Na sąsiednim łóżku Manso chce zrozumieć, na jakim znowu tripie jest jego przyjaciel, a Kai wyjaśnia, że myślał o czymś w rodzaju świadomego snu. Manso mówi, że to wcale nie musi być sen. Był kiedyś wędrowny mnich, który w zupełnie ciemnym miejscu, bez śladu ognia, uniósł palec i przywołał płomienie, używając ich jak światła. Kai jest pod wrażeniem i pyta, czy to naprawdę prawda, na co jego przyjaciel odpowiada, że to tylko historia, którą kiedyś usłyszał. Następnego dnia młody marzyciel opuszcza dormitorium wcześnie rano i rozmyśla o tym, co usłyszał przed snem. Być może z jakiegoś powodu on także mógłby wywołać ogień z palców, o ile ta cała magia rzeczywiście opiera się na magicznej mocy. Jeśli tak właśnie jest, to jak wiadomo, tę moc można uzyskać, gromadząc tajemniczą energię, która istnieje w świecie. A świat, w którym żyje Kai, także zbudowany jest z tej mocy.
Energia duchowa znajduje się w każdym człowieku i wzrasta, gdy spożywa się boskie kamienie. Jeśli uda się zgromadzić jej odpowiednią ilość, być może chłopak zostanie zaskoczony czymś wyjątkowym. Aby przetestować swoją teorię, Kai udaje się najpierw na plantację za dormitorium i próbuje przywołać ogień palcem poprzez komendę głosową, ale nic się nie dzieje. Następnie chwyta nadgarstek drugą ręką i koncentruje całą uwagę na palcu, lecz najwyraźniej samo pragnienie to za mało. Pytanie brzmi, jak może zgromadzić energię duchową? Zakładając, że ta energia znajduje się prawdopodobnie w jego klatce piersiowej, Kai skupia się, by poczuć ten obszar ciała i rzeczywiście odczuwa tam coś w rodzaju ciepła, tam gdzie teoretycznie znajdowałby się jego boski kamień. Dając się ponieść temu ciepłu, znów wyciąga palec do przodu, próbując wystrzelić ogień, ale przy sile, jaką wkładał w próbę, łatwiej było po prostu opaść na tyłek. W tym samym czasie legion orków maszeruje na zachód, zostawiając za sobą szlak martwych ludzi, aż dociera w pobliże Willi Lag. Bez zwłoki mistrz Basko dowiaduje się z wiadomości od barona Willi Bania, że wrogowie obserwują ich ruchy z wnętrza lasu. W ramach wspólnej akcji żołnierze obu wiosek jednoczą siły, by zbadać las, a gdy orki zostają zauważone czające się wśród drzew, grupa ludzkich zwiadowców rusza naprzód. Wśród nich Kai i Manso jako część batalionu. Manso przebija pierś pierwszego celu i powala go na ziemię. Kai stara się utrzymać równowagę podczas tego pojedynku, ale zostaje trafiony przez towarzysza z Banii, którego rzucono prosto na niego. Zbliżający się powoli odpowiedzialny ork kieruje się ku swojej następnej ofierze, która uwięziona pod ciałem martwego żołnierza nie może się uwolnić. Ale w chwili, gdy miał ją zabić, Kai zostaje ocalony przez liczne strzały, które trafiają potwora. Rozwścieczony Manso rozkazuje Kajowi przestać się wygłupiać, podczas gdy młody wojownik czuje ostry ból w nodze. Tymczasem Lord Ala przelatuje przez drzewa lasu i wbija głowę orka w ziemię, nawet nie używając swojej broni. W tym samym czasie pozostałe olbrzymie świnie, które widziały, co stało się z ich towarzyszem, uciekają, a Alha rusza za nimi w pościg. Jeden z żołnierzy myśli o pogoni za wrogiem, ale kolega ostrzega go, że to bez sensu, ponieważ są niewidoczni dla oczu lorda. Manso zostaje zmuszony do niesienia rannego towarzysza, który przeprasza za spowodowanie całego zamieszania. Nagle jeden z żołnierzy ogłasza, że lord Alcha zostawił ten teren żołnierzom, co wprawia dowódcę oddziału w konsternację, ponieważ wciąż walczą z orkami. Kai prosi przyjaciela, żeby go tam zostawił, ale oczywiście Manso odmawia i niesie młodzieńca z powrotem do bazy. Mistrz Basko rozkazuje reszcie oddziałów rozproszyć się i biec, aby orki nie mogły ścigać wszystkich naraz. Na nieszczęście młodego rannego, jeden z orków podąża za nim i jego towarzyszem, bardzo powoli, tylko dla zabawy. Wiedząc, że obaj zginą, jeśli wszystko zostanie po staremu, Kai błaga Mansa, by zostawił go samego. W końcu, gdyby role się odwróciły, Manso postąpiłby tak samo.
Zasmucony brutalną rzeczywistością, sojusznik obiecuje, że zerwie bluszcz z grobu chłopca, po czym ucieka. Wreszcie, gdy Manso rzuca się do biegu, Kai wraca w sam środek oka burzy, gdzie jego towarzysze uciekają i giną z rąk rywalizujących półludzi. Tymczasem młodzieniec odmawia śmierci, powtarzając sobie to tyle razy, ile trzeba, podczas gdy wspomnienia z jego życia przelatują przed oczami. Wkrótce zatrzymuje się, gdy wyczuwa obecność swojego prześladowcy i żąda, by przestał się ukrywać i stanął z nim twarzą w twarz. W akcie desperacji człowiek próbuje rzucić zaklęcie z palca, ale nic się nie dzieje. Nagle w stronę chłopca leci maczeta, przecina jego ramię, a z palca wskazującego wydobywają się drobne iskry. Ork, który rzucił maczetą, rzuca się na chłopca i zaciska mu szyję, lecz Kai nadal odmawia śmierci, nie chcąc, by jego energia duchowa zgasła w tym miejscu. W tym momencie klatka piersiowa chłopca zaczyna palić tak intensywnie, że na jego palcu pojawiają się jeszcze silniejsze iskry. Kai kieruje palec w stronę wroga i rozkazuje, by pojawiła się magia ognia. I właśnie tak się dzieje. Warstwa płomieni wybucha prosto w twarz gigantycznej świni z taką siłą, że zmusza brutala do puszczenia człowieka. Na koniec ork próbuje wrócić do walki, lecz poddaje się odniesionym ranom i upada. Obserwując, co się stało, wciąż oszołomiony, Kai czuje dumę z siebie, choć nie potrafi zapanować nad ogniem wciąż pokrywającym jego dłoń i palącym jego ciało. Na domiar złego upada na ziemię bez zrozumienia. Dlaczego? A teraz zimno zaczyna przejmować jego ciało, jakby życie uchodziło z niego przez nadmierne wykorzystanie energii duchowej. To sprawia, że Kai zaczyna sądzić, iż może umrzeć właśnie tutaj, ale skoro udało mu się zapalić ogień, wyobraża sobie, że może też uda mu się zgasić resztkę płomienia na palcu, być może za pomocą wody. Poza tym przypomina sobie, że energia duchowa płynie jak woda i że konieczne jest zamknięcie wyimaginowanej bramy, by powstrzymać ten przepływ. Jakby tego było mało, orkowi udaje się wstać i rusza w pogoń za chłopcem. W obliczu tej presji życia lub śmierci Kai zamyka bramy swego umysłu i zatrzymuje przepływ wody, która podtrzymuje płomień na jego palcu. Jednak wciąż słaby, chłopiec zostaje porwany przez świnię, nie mogąc zareagować. Chociaż ledwo widzi z powodu odniesionych ran, ork zabiera swoją ofiarę na urwisko, by ją tam zabić, jak uważa za stosowne. Lecz skoro i tak miał umrzeć, Kai bierze ostatni oddech i przecina brzuch przeciwnika swoim nożem. W tym ruchu obaj spadają z urwiska i wpadają do wody czekającej poniżej.